Śpiewak śpiewa, łękaweczka, siódma trzydzieści rano, chyba niedziela. Tu jest nawrzucone kamlotów, więc ja wszedłem tam przy tym wielkim dębie, który się złamał przy ostatniej wichurze. E, tu sobie mówię, zacznę. Ja tu już byłem wielokrotnie, w tym raz z Jankiem Matejką. Pozdrawiam Cię, Janku. Rękawice od Jarka z Częstochowy, od Sandacza Trwa. Woderki od Damiana z Jeleśni. Pozdrawiam panowie, dziękuję. I już tu idąc, nie musiałem nawet magnesu, widzicie, odpalić. Nie musiałem w nim baterii wymieniać, bo tu już jest, o. Co my tu mamy? Pierwszy <laughs> niebieski, no bo jakżeżby inaczej. Opróżnimy ze skarbów wszelkiej maści. O, pieniędzy znowu nie było. To znaczy pieniądz jest, bo to zamienię na pieniądz. O, jest pierwszy złomik. Także, jak to mówią, dobry początek. Dobra. I idziemy poprawiać Baśką po orełku i potyczce. Tu się taka tama zrobiła. Ale jest w ogóle bajeranckie chłodzenie wodą, wiecie? Tu się tama zrobiła. Na szczycie tej tamy oczywiście flamingówka z rodowodem. Zaraz się nią zajmiemy. A tymczasem zdejmiemy tą tamę, bo tam łękawka po prostu stoi. A że brzoza się sieje, to widzicie, jaki jest kożuch z nasion. O kurde, ale się zaklinował. O Jezu, ile to waży. A jak jest kożuch z nasion brzozy, to nie widać niestety dna. A dobrze jest widać, co jest na dnie, bo bardzo często można na oko znaleźć fajne fanty. Dlatego, kurde, ale to waży. No woda to jednak ma moc. Ech. O, niech się to trochę ruszy. Uff, dobra. Tak, kożuszek pomalutku ruszył w dół. Ja tymczasem dno od żeliwnioka. A jakiś mi tu śpiewak ładnie śpiewa. A ja tymczasem mam jakieś przyłapanko pod kamlotami. O, jakieś blasysko chyba. Ja. O, tu się ciągnie.
Jest. Trzeba było tylko koniec namierzyć. O, taki chruścik. No i dobrze. Jakąś pończochę ciągnę. Co my to mamy? Pończocha z gwózdkami. O, pończocha niech sobie obcieknie, bo ja tu na pończochę mam specjalny pojemnik nazwany siatką. Także weźmiemy, co by już tu nie leżała, nie zalegała. O, to jest cała Baśka. Kamlotów full, ale ona pod kamieniami coś czuje, no i daje sygnał do działania. Mówi Artur, o tu weź no kopnij ręką i tam coś będzie. No to my to sprawdzimy, co tam będzie. O, im więcej kamieni wyjdzie, tym Basia lepiej czuje. O właśnie tak. Gwoździe. No tam jest coś, co Basię bardzo interesuje. Powiem wam tylko tyle, że jako, że jestem tutaj z przypadku, bo wybierałem się na Dankówkę, ale niestety tam tama jest śluza zamknięta, ale do podwodnych wykopek wziąłem coś takiego. O, to jest kopaczka rezerwowa, ale przydała się. Podkopałem sobie i stało się, o szkiełko, stało się jakby łatwiej, wiecie? I teraz można zrobić tak. I o, proszę. Myślałem, że miecz średniowieczny, a to na szczęście tylko średniowieczny zawias. No i wydaje się być kompletny, jeśli chodzi przynajmniej o tą część. To na sto procent jest robota kowalska. Ach, nie inaczej. Dobra. No i poszło. No i patrzcie, co Artur na oko znalazł. Tyle kształt tylko tam był i taka piękna buteleczka, dwieście pięćdziesiąt. Na półeczkę w sam raz. Tylko tej półeczki to mi chyba braknie. Ale świetna.
No, korzystając z darmowej wody, przepłukane, piękna, calutka. To jest to, co mówiłem właśnie, żeby widzieć dno. A jeszcze jak słońce, no dzisiaj nie ma słońca, ale jeszcze jak słońce jest, to jest cudownie. Można poszukiwać bez czegokolwiek. Dosłownie. A mnie siekło tu przy samym wiadrze. Widzisz? Nie, nie wyjdzie, ale jest obklejona. Widzę, jest A G D. O, tu, tu jest siekaniec. Ale weźmiemy pomoc naukową. Ta pomoc się sprawdza, powiem wam. Okej. I bez problemu, widzicie. Garnuszek. Sygnowany Bielsko dziewięć centymetrów. Także wyrób lokalny. Powiem wam, y, lubię takie komentarze, jak niektórzy piszą, że u was na Śląsku to jest taki syf, u nas tego nie ma. No nie, no pewnie, nie ma. Nie ma, dopóki nie wejdziesz do rzeczki, strumyka, potoka i nie zerkniesz, co tam jest. A znajdziesz tam wszystko. I nieważne, czy mieszkasz na Pomorzu, Kaszubach, Warmii, Dolnym Śląsku, tam po prostu znajdziesz wszystko. Tylko trzeba się schylić, wejść do wody i zainteresować tematem, a nie siedzieć przed telewizorem i mówić, że u nas tego nie ma. Jeśli nie byłeś i nie sprawdziłeś, no to nie wiesz, czy jest, czy nie jest. Co to jest? D I N. D I N zero trzydzieści trzy i jakaś dziwna sygnatura. To jest niemiecka butelka. D I N to jest norma niemiecka. O. Także... Oj, żebym nie rzucił sobie w tamtą. Także syf jest wszędzie. Syf. Możesz to traktować jako syf. Ja to traktuję jako... Jakby to powiedzieć? O Jezu. Skansen po dawnych mieszkańcach danego terenu. Nie skansen, źle mówię. Wykopaliska. Nie wiem, jak to powiedzieć. Obiekt archeologiczny. <laughs> No nie wiem, jak to powiedzieć, naprawdę. Użyjcie sami słowa, które wam odpowiada. Czy tam zwrotu. A ja sobie tymczasem pochodzę i popatrzę, co zalega w dnie. A w dnie... O, komar na czole. A w dnie zalegają takie rzeczy. To jest po truciźnie, a to jest po jakimś japczanie.
Później będziemy segregować. Opowiem Wam historię gwoździ z pewnego starego strychu. Byłem dawno, dawno temu, tu też coś jest, na takim starym strychu. Znaczy dawno, dawno temu, w zeszłym roku, o tak, na starym strychu takiej ruiny już, wiecie, i znalazłem, o nożyczki, patrzcie, znalazłem tam, wyobraźcie sobie, szklaną tytkę, a w szklanej tytce hufnale. Normalnie kowalskie hufnale, e, takie jak czasem w podkowach e, wyciągacie, pfuh, e, znaczy wyciągacie ci, którzy łowią, wyciągają e, podkowy, a w podkowach są podkowiaki, czyli hufnale, czyli tam co region to inaczej się to nazywało. No i ja po prostu wziąłem kilka garści tych hufnali i wyobraźcie sobie, wszedłem na O L X-a i okazało się, że te hufnale są do dzisiaj sprzedawane, takie wiecie, współczesne. dziesięć hufnali, to chyba w zeszłym roku się działo, tak, w wakacje. dziesięć hufnali na Allegro, na Allegro, nie na O L X-ie. dziesięć hufnali yy, kosztowało chyba coś koło szesnastu złotych. dziesięć sztuk, nie? pięć i pięć, wiadomo. No i ja wystawiłem te hufnale sto sztuk za chyba pięćdziesiąt złotych, jak się nie mylę. sto sztuk, nie? dziesięć, szesnaście złotych, sto sztuk, pięćdziesiąt złotych. I to jeszcze moje były z czasów wojny, bo na tej tytce papierowej były niemieckie jeszcze, wiecie, gotykiem pisane te y, jakieś tam napisy. No i zgłosiła się do mnie i te hufnale chyba trzy tygodnie wisiały na O L X-ie. I byłem wtedy w Dąbrównie nad jeziorem z rodziną pod namiotem. Tam też łowiłem, wyobraźcie sobie. Dla tych, którzy twierdzą, że u nich są czyste rzeki, w Dąbrównie też Basia wyjęła swoje. Także yy, nieważne. Wracając do hufnali. I zadzwoniła do mnie pani, czy ogłoszenie jest aktualne i w ogóle. I wyobraźcie sobie, że pani spod Sandomierza potrzebowała hufnali. Zupełnie przez przypadek zwróciła na nie uwagę, jak była na targu staroci yy, gdzieś tam u siebie. Nie wiem, czy nie tam, gdzie Lipcoki jeżdżą, do Tarnowa, czy gdzieś tam. I zwróciła uwagę, ale były one bardzo drogie. A pani wraz z mężem produkuje święte obrazy, wiecie? I do korony cierniowej wokół głowy Jezusa używała komar do tej pory drutu kolczastego. No i te hufnale zwróciły jej uwagę. No i zadzwoniła do mnie, zapytała, ile ich mam.
I yy, no po prostu ocenę, nie? Ja jej powiedziałem, że na razie jestem na wakacjach, ale gdy wrócę, przeliczę i dam jej znać. No i wyobraźcie sobie, że <laughs> hufnali miałem czterysta czterdzieści sztuk. O, jakie ładne przyłapanko. czterysta czterdzieści sztuk. Jakiś K A, sprężyna. I sprzedałem pani wszystko w ramach wsparcia, jakby to powiedzieć, twórczości. czterysta czterdzieści sztuk za pięćdziesiąt złotych. E, możecie powiedzieć, o zdzierca, dziesięć sztuk szesnaście złotych, czterysta czterdzieści sztuk pięćdziesiąt złotych. No i dobra, ale jaka jest, jaka jest y, konkluzja całej tej historii? Dla mnie najlepsze jest to w tym wszystkim, że z jakiegoś, za przeproszeniem, obsranego, walącego się strychu, na który miałem odwagę wejść, zdjąłem stare gwoździe, które byłyby zawalone razem z tym strychem. Nie dość, że ja troszkę, bo troszkę, ale na nich zarobiłem, ale one będą służyły i cieszyły oko wielu, wielu ludzi. Z rangi śmiecia stały się obiektem, można powiedzieć, westchnień. Nie? To jest w tym kurde super. To jest naprawdę coś, co jest, yy, jakby to powiedzieć, raduje me serce. Heh. Wielu powie, no co za świr. No świr na swój sposób. Pamiętajcie, że normalność jest pojęciem względnym. Dobra, przestaję gadać. Kawa weszła po prostu i zaczęła działać. <laughs> Przestaję gadać i zaczynam łowić. O. A, aluminium. Za dziwny odgłos oddało. Elegancko. Widzicie, już na słuch idzie poznać, co jest co. Uwaga. Nie, nie wiadomo co. Myślałem, że żubr. Pewnie żubr. O kurde. Ale tu Baśka coś ściągnęło. A tu w ogóle jest puszka, zobaczcie. No oczywiście, że żubr. Ja jej nie zauważyłem, jak butelki wyciągałem. Przepłuczemy. O panie. Dobra, idę po pomoc. Pomoc naukowa się sprawdza, powiem wam. Bardzo fajnie. Kopaczka, jak widać, do poszukiwań naziemnych i podwodnych. O kurde. Co to jest? Ale kotlet. Jakaś ruła. No fest ruła. Ła.
Komary z całej okolicy się dowiedziały, że tu jestem. A ja chyba widzę buteleczkę. No, jest butelecka. Co to za buteleczka? Spółdzielnia Pracy dziesięć. Ciekawy, jaki ma kolor. No i powiem wam, że szok, <laughs> bo ja te butelki zawsze wyciągałem, zawsze białe lub morskie, a to jest brązowa. Także pierwsza brązowa tego typu u mnie w zbiorach. No pierwsza. One były na korek i lakowane, ręcznie zamaczane w laku. Dobra, nieważne. Aha. Cosik mam. Chyba widły. Nie. Co to jest? O, patrzcie, butelka <laughs> wypłynęła. Błękitna. Piękna, pyszna. Znaczy, że pokład jest na bogato. To sobie skompresujemy. Zobaczymy, co na basi. Uruchomimy drugie wiadro i chyba przegrzebiemy tutaj tymi, tą kopaczką troszeczkę, bo jak butelki z dna wyskakują, to może, aczkolwiek nie musi być ciekawie. A zaraz za butelką jeszcze tam w dnie zauważyłem szkło od lampy naftowej, czyli pokłady stare. Fajnie. Właśnie komar ugryzł mnie w wargę, <laughs> a ja go zjadłem. Taki jestem przebiegły. A tymczasem... O kurczę. Co to jest? Nie wiem, a to jest chyba osłona od łańcucha z roweru. Może tak być. Kurde, ale mnie tu coś siekło koło tego, koło tej obudowy właśnie. Co my tu mamy? Poza Tatrą. Graj dalej. dwa tysiące dwadzieścia jeden. No to gram dalej. Co to jest? Nie wiem, ale kąsek jest ciekawy. I gramy dalej. Słyszeliście to? <laughs> Boom było. A jak było boom, no to co my tam mamy? Ale zawiasik. No to jest coś pysznego. O, Basia. Nie bądź taka uparta. Piękny kąsek. O, tu jaki jest siekany. Bąbelki idą.
Co my to mamy? Tak, i śrubuneczek taki fajny. Czy to wszystko? Tak, to wszystko. Nie, nie wszystko. Jeszcze coś jest. Ach, gwóźdź kolejowy. Śrubunek. Patrzcie, coś się robi. Makaron świderki. Widzę kształt butelki. Tu właśnie, tu, tu jest szyjka. Tu ją sobie połóżmy, a tu jest... A dupa, patrzcie. Ja pierdzielę. Ale fanciur. To nie butelka. Zobaczcie, jaka łuska. Mosiężna czy miedziana. Kurde, ale fanciur. Zbita, zbita. <laughs> Ale ona komuś do czegoś służyła. Widzicie, że jest sklepana. Ja pierniczę, ale lapsiur. I co ja mam teraz zrobić, powiedzcie? Przecież jestem przeszczęśliwy. <laughs> No i jeszcze P R L-ek do tego. Dlatego naprawdę warto widzieć dno. Teraz jest pytanie bardzo zasadnicze. To sobie zaraz weźmiemy. Z czego to? Jaki okres? Czy to jest wojna? Czy to jest po wojnie? Czy przed wojnie? Czy za wojnie? Czy pod wojnie? Zobaczcie. Ja nie mogę, no. Muszę wypłukać zawartość, bo tu jest rypnięta. Coś pięknego. To chyba będzie się dało jakimś drewnianym kołkiem naostrzonym rozbić, nie? Żeby... A, będę myślał. <laughs> Super sprawa. Ja już wiem, co to jest. Nic tu nie będzie wyprostowywane. Tu jest otwór. Zastanawiałem się, dlaczego z tego śmierdzi yy, tym olejem napędowym, ale to nie olej, to nafta. Darek z kanału Recykling i Renowacja u Darka, jak tylko zobaczył zdjęcie, to mi napisał, że to jest lampa naftowa, okopowa sztuka, jak to mówią. Tu była wlewana nafta, tu był wkładany kawałek koca czy innej szmaty. No i po prostu dawało światło. Łuska jest radziecka, trzydzieści osiem centymetrów wysoka, dziewięć centymetrów średnicy. Tak to wygląda. Mega fant, po prostu zostaje u mnie oczywiście, to do huty nie leci. Zostaje w takiej formie, w jakiej jest.
Tam była łuska, a tu mamy coś.
Stalowego. Co to jest? A, to będzie piasta od wozu konnego, pewnie, że tak. W środku jest, widzicie, metal, a tu jest, to się bije młotem, pęka na dwie części i to wychodzi, a to leci do ogniska. Tak to Artur załatwia. O, kopaczka to jest super sprawa. Mówię wam to zupełnie szczerze. Proszę. O kurde. To też jest łopata. Tak, moi kochani. Złomik idzie tu. Tutaj jest wyprana koszula na niedzielę. Torba z butelkami, ze śmieciami i z łuską. Już jest w zasadzie pełna, ale coś tam jeszcze wejdzie. A tu widziałem zmęczoną wodą i czasem flamingówkę. O, podejmiemy. Tak, moi kochani, w nagrodę mi się wiadro wywaliło, ale już jest ok. Teraz tam widzę szklane kształty, więc tam idę i znalazłem taką żeliwną nogę od jakby wanny, ale takie malutkie coś. Nie wiem dlaczego takie małe, ale małe. A małe jest piękne. Fuh, komary. No i co? No i patrzymy, co nam tu majaczy. Ja pierniczę, powiem wam, już mnie ręce bolą. Dojdę do tego worka, oczywiście go zabiorę i to będzie koniec na dzisiaj. Tu mam jakiegoś kopaczka. Okej. A, stara średniowieczna kopaczka, kawałek łańcucha, gwóźdź. I to jest chyba na dzisiaj koniec, moi kochani. Ja idę po worka. Oczywiście jak będę szedł, to jeszcze <laughs> Basią pobadziam troszeczkę. No to co, widzimy się na podsumowaniu. <laughs> No i tak się stało, że nie wytrzymałem, widzicie. <laughs> A tak naprawdę to jest musztarda czeska, chyba z Kauflandu, jak się nie mylę. <laughs> Także idziemy.
I tak, jest worek. A wiecie, dlaczego worek jest dobry, jak jest cały? Bo jest cały i dobry. I to wszystko można do niego spakować. No i czyż nie jest piękniej? A przy okazji jeszcze wyjąłem taką brązowo-oliwkową ładną buteleczkę na półeczkę i nie czuję, że rymuję. H D Huta Działdowo dwieście pięćdziesiąt. Dobra, lecimy z tematem. Podsumowując, moi kochani, osiemnaście kilo, dwanaście kilo, śmieci jest jakieś dziesięć kilo, łuseczka długa na trzydzieści osiem. Cześć Moniusio, cześć ty cholero. Dupa jest na dziewięć centymetrów. Jak ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat. Maniek, czy ty coś wiesz? Wygląda, jakby wiedział, ale nie powie. Chyba nie jest twardzielem. No dobra, bo się popsuł znowu. Także co? Także trzymajcie się i papaty. Super wypad. A trafiłem tam zupełnie przez przypadek. No.